Witajcie mali, duzi, średni, wysocy, niscy, kolorowi, cichociemni i...
Wszystkie siedemdziesiąt siedem płci.
Przełożyłeś teraz kartkę w swojej teczce, tak, tak.
Tak, przełożyłem wajchę, tak, tak i e, teraz z mojej teczki wyskoczył e, niczym zając z kapelusza amerykański żołnierz w... Nie wiem, chciałem powiedzieć fabryce, w, tak, na, amerykański szturmowiec, ale, ale wiesz co, on e, wyskoczył, chciałem w pierwszej chwili powiedzieć w fabryce, ale to taka manufakturka, tylko gdzie tam szyją jakieś rzeczy.
Szturmowy.
W małej wsi niedaleko miasta Plovdiv w Bułgarii, w południowej Bułgarii, gdzie, i to jest taka mała wieś, e, Cześnigierowo. W ogóle słyszałeś? Nie słyszałeś. Gdyby nie amerykańscy żołnierze w Bułgarii, to byśmy o tym nie usłyszeli, bo ta wieś ma taką nieszczęsną lokalizację, że została e, zlokalizowana w pobliżu e, poligonu, na którym ćwiczą amerykańscy.
A, bo tam było jakieś lotnisko wojskowe gdzieś na północy od Płowdiwu. To może ten...
No, może, może właśnie ten. A by, nie, bo ty może mówisz o lotnisku w Asenowgradzie, to tam, je, czy tam między Asenowgradem a Płowdiwem.
Nie, na, na, na północy też jest.
To ona teraz Ryanair tam lata. Ale może, no wszystko jedno, w każdym razie tam coś takiego było. No i amerykańscy żołnierze, no co mają robić? No muszą ćwiczyć, tak? Jak tutaj wiesz tego. No i ćwiczyli, ćwiczyli, ale coś chyba nie, nie coś tam z mapami nie poszło i zaatakowali <laughs> nie ten obiekt, który mieli zaatakować. I nagle, wiesz, do... Yy, tak, szyję, szyję, a tu nagle tego i wiesz, i zaczęli coś krzyczeć i nawet ci ludzie coś tam próbowali odwzorować, wiesz, próbowali odwzorować w rozmowie z dziennikarzami, co ci ludzie krzyczeli.
Pani, pani pęka sobie szyję spódnicę, a tutaj nagle amerykański żołnierz.
I e, Kydrinka Kydrinowa, moja koleżanka, z, nasza koleżanka, tak, z e, portalu Barykada, e, który w dwa tysiące szesnastym roku założyliśmy, e, nawet przytacza to, jak oni w którymś momencie krzyczą, no już teraz nie mogę tego znaleźć, ale, ale e, próbowali w, w jakiś sposób wyjaśnić, co ci ludzie do nich krzyczeli i trzymali ich na muszce, rozumiesz?
A, okej. Nasza, nasza.
Cały czas tam, wiesz, no tak, wiesz, z karabinami, no kazali im się tam położyć, nie, ci kurczę, <laughs> ręce leżą.
Kurde.
E, I... i no, spodziewałby się każdy przytomny człowiek, że po tego rodzaju incydencie, nazwijmy to tak mm, eufemistycznie, no to, że ktoś zajmie stanowisko, że tam, wiesz, no wyjdą i powiedzą, co to jest, no ja, co, co, co za heca jakaś w ogóle tutaj i ten, ale y, niestety nic takiego się nie wydarzyło, dlatego, że jeżeli mamy rząd, który jest rządem tymczasowym, no on w zasadzie ma jedno tylko zadanie, tak, musi zorganizować przedwczesne wybory teraz w lipcu.
I który cały czas mówi, że jest mało, w, mało kasy jest w, w skarbcu.
W skarbcu, tak, tak, że, jest, że jesteśmy biedni.
Właśnie słyszałem ostatnio, że płakał minister, że tylko dwa miliardy lewa jest w skarbcu.
A, no tak, no jak się, wiesz, jak się kradło tyle lat, no to <laughs> niestety, no to, To jest niesamowite. Oni, wiesz, e, oni, kurczę, cała ta, cała ta ekipa posttransformacyjna, która zajmowała się po prostu kradzieżą wszystkiego tego, co stworzyła Republika Ludowa. Jeszcze jest co kraść, nie? Teraz narzekają, że mało. No niestety, no mało, mało. No i e, ja się tak zastanawiałem, czy no, trafię może chociaż na jakąś uwagę, która została sformułowana. I Kydrinka Kydrinowa pisze, przeglądałem media bułgarskie. Bardzo mało tam jest w ogóle na ten temat. Ale jedynie jakieś tam takie peryferyjne w ogóle siły polityczne, in z lewej i z prawej strony, nawiasem mówiąc, no, wydały takie oświadczenia, albo przynajmniej półgębkiem powiedziały coś takiego, że to skandal, że wiesz, co to ma być i, i, i tak dalej. Natomiast e, jeśli chodzi o rząd, czyli oficjalne władze polityczne w Bułgarii, no to pojawiło się tylko stwierdzenie, gdzie najbardziej radykalną opinią, jaka została wyrażona, to, że doszło do, uwaga, cytuję, żenującego nieporozumienia. No, ale w ogóle wydaje mi się, że żenujące nieporozumienie to jest takie, takie sformułowanie, które można...
No tak. <clears throat> Wiesz, jakby, co to by było, jakby było to w Ameryce, wyobraź sobie.
Tak, albo wyobraź sobie, że...
To by było, wiesz, od razu oskarżenia, to by, oskarżenia, to by był sąd, to by były psychologowie, że to jest uszczerbek na zdrowiu, na zdrowiu.
No. Tak. Tak, P T S D, tak.
P T S D, że pani Penka, która szyła spódnicę, będzie musiała brać te leki przez parę miesięcy.
No. Tak, byłyby z nią wywiady cały czas, no.
Tak, że jak to jest możliwe, wiesz, no, a, a w Bułgarii wszystko jest możliwe.
Kto, czy, czy wiesz... Tak, w Bułgarii wszystko jest możliwe <laughs> I, i, i rzeczywiście, wiesz, nikt się tym w ogóle nie przejął i to oznacza, że mamy do czynienia z naprawdę jakimś brutalnym schyłkiem państwowości i to mnie osobiście dotyka i mnie obraża jako obywatela Bułgarii. Obraża mnie to, że mamy rząd, który nie jest w stanie zareagować w tak drastycznej i w sposób oczywisty wymagającej reakcji sytuacji. Co dopiero, wiesz, tu myśleć o jakiejś zniuansowanej debacie, o jakiejś rozmowie i tak dalej. Masz, masz wiesz, masz coś takie tak tak ewidentnie e, e, drastycznego, no i wiesz, no żenujące nieporozumienie. W ogóle wydaje mi się, że to żenujące nieporozumienie to jest taka fraza, która powinna na stałe wejść i, i być może znaleźć się kiedyś w, w podręcznikach historii.
Jak jest po bułgarsku, jak to, jak to było?
E, to było e, nelowko niedorozumienie.
Aha, to yy, Nelowko to jest coś, no to jest takie, że się ten, ta osoba, która to zrobiła, to jest zawstydzona, tak?
Tak. Aha. Mhm.
Natomiast tutaj to Nelowko to jest takie niefortunne.
To gdzieś powinna być.
O, niefortunne, o tak.
Niefortunne, tak, tak, tak. Niefortunne, tak, niefortunne nieporozumienie.
Niefortunne nieporozumienie, tak, tak, tak.
No właśnie, no właśnie, no właśnie, no właśnie. I, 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 i wiesz, i przypomniała mi się tylko taka historia. Wydaje mi się, że to się wydarzyło w dwa tysiące szesnastym lub siedemnastym roku. Pamiętam, że to było wtedy, kiedy my zakładaliśmy albo już rozwijaliśmy tak no, pełną parą ten nasz portal Barykada. I, i wtedy ćwiczyli w Bułgarii gdzieś, w centralnej Bułgarii, gdzieś tam w interiorze ćwiczyli e, francuscy żołnierze w ramach jakiejś takiej natowskiej tam, wiesz, tutaj misji ćwiczebnej, ćwiczyli tego i operacja, tak, i, i wiesz, i oni e, gdzieś tam na spadochronach gdzieś zostali zrzuceni i tak dalej, tak, tak.
No tak. <laughs> Operacja Parasol. A no właśnie, no widzisz, jak, jak bezwie, bezwiednie, <laughs> wiesz.
No, no. I, i, ten, i trafili znowu nie tam, gdzie trzeba. Ja nie wiem, co, co to NATO ma jakiś problem z tymi mapami, o co chodzi z tą geografią? W dziewięćdziesiątym dziewiątym roku bombardowali Belgrad, to zbombardowali niechcący, tak powiedzieli, ambasadę chińską, bo coś im nie stykało na mapie. No to, <laughs> wiesz, Więc oni coś z geografią nie za bardzo. Być może dlatego, że Stany Zjednoczone są kierownikiem politycznym tego paktu, a tam z geografią rzeczywiście nie jest najlepiej.
Tak, to Holland, Poland, albo Bułgaria to w ogóle never heard of it, wiesz.
To Holland, Poland, tak, Switzerland, Sweden i tak dalej. Tak, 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 tak. No, no, no więc właśnie, a gdy była wojna w Bośni, to myśleli, że to gdzieś Afrykańska Republika.
Ale wiesz co mi się przypomniał? Przypomniał mi się teraz kawał z lat socjalistycznych, przepraszam, że ci przerywam, wiesz?
O.
C I A wtedy, nie w latach osiemdziesiątych, yy, miało taki specjalny program inwigilacji rosyjskich wsi.
Aha, aha, aha.
No i wiesz, ci wszyscy, wiesz, e, agenci byli jakby, wiesz, e, uczyli się rosyjskiego języka bardzo intensywnie.
No.
No i wiesz, mieli, mieli jakby inwigilować wieś, czyli wiesz, patrzeć w ogóle co się dzieje, ewentualnie tam jakieś tam siatki, wiesz, rozpracowywać.
Mhm, mhm. Rozpracowywać, no, rozpracowywać.
No i wiesz, i tam w dalekim Kirgistanie e, matka siedzi i krowę doi, czyli babcia siedzi i krowę doi, nie?
Mhm.
I patrzy jakiś ten spadochroniarz, nie?
No. Mhm.
Paraszutist. No i ten paraszutist podchodzi, wiesz, tak do niej i mówi: Здравствуйте, матушка, a u was молоко теплое?
No. No. No.
Czyli dzień dobry babciu, czy mleko u was jest ciepłe?
Czym... No.
Да, да, теплое, nie tak jak u was w Ameryce. No i on taki zdumiony, czyli ciepłe, ciepłe, nie tak jak u was w Ameryce. I ten zdumiony mówi: a odkąd wy знаете, że ja z Ameryki? Czyli skąd wy wiecie, że, skąd pani wie, że ja jestem z Ameryki? A ona mówi tak: потому что у нас w Kirgizji negrów нету. Czyli, że u nas w Kirgizji murzynów nie ma.
No. No. <laughs> Tak, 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 tak. Ja...
Na tym polega amerykańska, wiesz, maszyna wojenna.
Tak, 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 dokładnie. Tak, tak. To jest...
Wiesz, oczywiście w cudzysłowie, bo oni mają jakby...
Nie, oczywiście, ale też e, poziom ich rozeznania mniej więcej tutaj dosyć dobrze ten, e, ten, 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 jakby to powiedzieć, ten, ten dowcip no, obrazuje ta anegdota, to, to zdecydowanie tak. Ale y, y, nawiązuję jeszcze do tych spadochroniarzy, o których y, zacząłem tutaj opowiadać. Mianowicie ci francuscy spadochroniarze zlecieli gdzieś tam z tych spadochronów na jakąś znowu terytorium gdzieś, gdzie nie mieli zlecieć, gdzieś indziej. I akurat mieli to nieszczęście, tym razem oni mieli nieszczęście, że zlecieli w środek na rynek jakiejś wsi, gdzie akurat trwał, nie wiem, jakiś festyn, czy jakieś tam święto, czy coś i mężczyźni siedzieli w knajpie, pili wino, rakiję i tak dalej.
O, cudownie.
I nagle zaczęli jakiś kolesi i im po prostu, wiesz, spuścili ochleb. No to wiesz, nie wiadomo, <laughs> jakiś tego, nie mówią po bułgarsku, wiesz, na spadochronach, uzbrojeni i tak dalej i dostali w mordę, nie?
Aha.
I wtedy się rozeszło po całej Bułgarii, że tam pięciu czy sześciu francuskich komandosów zostało rozbrojonych i pobitych przez lokalną, wiesz, jakąś społeczność.
A, bo pomylili destynację.
Bo tak, tak, tak. Więc w ogóle to jest jakiś, wiesz, no śmiech, jakaś groteska po prostu, nie? Ale nie, no to było pięć czy cztery lata temu.
Ale czy wtedy było fortunne nieporozumienie? Niefortunne, przepraszam. Czy wtedy to było tłumaczone niefortunnym nieporozumieniem?
Bo to było danym nieporozumieniem. No kurczę, muszę ci powiedzieć, że nie sprawdziłem, wiesz, jak wtedy to było tłumaczone. Myślę, że było więcej hype'u na pewno. Myślę, że było, wiesz, bo to w mediach chodziło, były wywiady z tymi ludźmi.
A no bo to przecież to jest wtedy, wiesz, że to pomyłka, jak mogli się pomylić, a Francuzi są bardzo jakby tutaj yy, czuli na ten temat, wiesz, jakby na temat...
Ale co, że wrażliwi są na, na punkcie tego, że można ktoś przywalić ich żołnierzom w ryj, czy...
Yy... Nie, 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 raczej na ten temat, że mają, wiesz, Geograficznie się orientują, no przecież oni mają te kolonie, wiesz, tam Reunion, gdzieś tam w Pacyfiku mają.
No tak. No tak, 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 tak. Gujana, no.
Tak, ja w ogóle to jestem, wiesz, takim fanem filmów takich e, lotniczych.
Mhm.
Czy ty wiesz, że na przykład z Paryża, żeby dolecieć na jakąś wyspę, która jest na Pacyfiku, która jest francuską kolonią, to zajmuje prawie dwadzieścia godzin i oni lecą przez Kanadę, przez Vancouver.
Mhm, mhm, mhm. No tak.
Więc wiesz, to jest...
Rozumiem, rozumiem. Więc y, powinni się orientować trochę geograficznie, topograficznie i tak dalej.
Dokładnie, no dokładnie.
No ale widzisz, no też im się coś tutaj nie udało. No i y, Kydrinka Kydrinowa, znakomita bułgarska dziennikarka, nawiasem mówiąc, z gigantycznym doświadczeniem i tak dalej. Ona y, bardzo, tak, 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 tak.
Bardzo dokładna, niesamowicie, pieczołowicie dokładna, to trzeba przyznać.
Nie ma ani jednego nieudokumentowanego komentarza, w sensie nieuargumentowanego lub nieudokumentowanego jakimiś właśnie linkami, odniesieniami i tak dalej. To trzeba tutaj również dodać. Ale ona stwierdziła, że najlepszym chyba mm, takim opisem tego, co w tej chwili się wydarzyło właśnie wokół tego, tego incydentu, ona to, ona to pisała tak, że powinniśmy na to mówić, nie ma takiej karykatury. Bo dlaczego ona to pisała? Otóż nie ma takiej karykatury, ponieważ Ta, tak, tak, nie ma takiego.
Nie ma takiego państwa. Wychodząc od tego.
Tak, tak, bo Slavi Trifonov, człowiek, który w, prawie że wygrał wybory, można powiedzieć, te minione, które teraz będziemy powtarzali w Bułgarii, o których też nagrywaliśmy odcinek, więc możecie sobie tam to e, obczaić e, i żeby zrozumieć kontekst trochę lepiej. No i on założył taki ruch, partię pod tytułem Jest taka nacja, czy tam jest taki lud, no nie wiem jak to dokładnie tutaj przetłumaczyć, żeby to wiarygodnie po polsku zabrzmiało, a to dlatego tak nazwał, że początkowo chciał użyć sformułowania jest takie państwo, a to dlatego, że wcześniej nagrał taką raperską piosenkę, nawiasem mówiąc niezłą.
Nie ma takiego narodu. Po prostu. Nie ma tylko naród.
Yy, Ima taka, ale ima, jest, tak, no jest taki naród, no tak, tak, okej.
Nie... A, i, no, że, przepraszam, że jest taki naród.
No więc ja po prostu nie jestem pewien, jak to przetłumaczyć, żeby wiarygodnie po polsku brzmiało, ale no tak, no powiedzmy, tak, word for word, no to tak jakoś ten, ale, ale miał taką piosenkę, nawiasem mówiąc, to była jedna z niewielu dobrych piosenek, gdzie on mm, śpiewał właśnie, że nie ma takiego państwa i tam opowiadał o tym, jak państwo się rozpada, w jaki sposób, wiesz, powstają te oligarchiczne kliki, w jaki sposób ludzie są wykluczeni, w jaki sposób postępuje bieda, jak się rozwija imigracja, no wiesz, no, wszystkie te rzeczy wypunktował, które są po prostu, to tak, które, które się rozwijały jako, wiesz, część powiedzmy procesu takiej cywilizacyjnej degeneracji po osiemdziesiątym dziewiątym w Bułgarii.
No to najlepiej właśnie naród, no bo to jest to samo. Bólem.
No i e, nie mógł założyć partii pod takim tytułem, ponieważ się okazało, że jakaś inna partyjka, też peryferyjna, e, e, znaczy nie też, bo ta to drugie miejsce zajęła jakby w wyborach parlamentarnych, ale powiedzmy jakaś wcześniej peryferyjna partyjka za, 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 mm, zarezerwowała, tam jakoś opatentowała sformułowanie właśnie niama takawa držawa, czy imo takawa držawa, czy coś takiego, w związku z czym on musiał właśnie imo takaw narod.
A.
No i ona stwierdziła, że to, co my mamy w tej chwili, to jest karykatura i że naprawdę nigdzie nie ma takiej karykatury, jak u nas w Bułgarii. I jeszcze raz e, chcę podkreślić, że naprawdę, naprawdę, jakkolwiek my byśmy się z tego nie śmiali, jakkolwiek byśmy nie próbowali znajdować jakichś komicznych elementów, to jest głęboko obraźliwe. To znaczy państwo, które funkcjonowało gdzieś tam powiedzmy w, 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 w tych widełkach drugiego świata, gdzie było państwem aktywnie rozwijającym się, budującym jakąś wiesz, kulturę, cywilizację i tak dalej. Spadliśmy gdzieś do poziomu trzeciego świata, nieważne, że jesteśmy formalnie w Unii Europejskiej, to mamy po prostu...
I nieważne, że to jest najstarsze państwo w Europie, które, które się nazywa tak samo od początku, czyli jeszcze, już prawie tysiąc czterysta lat jest to Bułgaria.
O! Tak, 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 tak. No jakby <laughs> właśnie, no i nie ma takiej karykatury, no.
No tak.
Zgodzisz się z tym po prostu, że rzeczywiście nie ma. No i e, pozostaje nam chyba tym akcentem e, nieco komicznym, nieco tragicznym, tak jak cała nasza rzeczywistość, pożegnać się z wami, poprosić was o kciuki, poprosić was o e, przyciśnięcie przycisku subskrypcji i o zakup ewentualnie kawy dla nas, jeżeli uznajecie, że nasze tutaj enuncjacje i wnioski są interesujące, żeby nas jakoś zmotywować jeszcze bardziej do nagrywania dalej. I przy tej okazji chciałbym e, sformułować taką zapowiedź dla naszych widzek i widzów.
E, no właśnie jak?
No tak, że nagraliśmy już dwadzieścia odcinków.
A, o to ci chodzi, tak.
Tak, nagraliśmy już dwadzieścia odcinków i e, te odcinki cieszą się jakąś umiarkowaną popularnością. My jesteśmy z tego bardzo zadowoleni. Niektóre mają po kilkaset, niektóre ponad tysiąc e, obejrzeń. Jest to e, dla nas oczywiście bardzo takie krzepiące. Mm, nie jesteśmy zawodowymi youtuberami, nie zamierzamy nimi być. Mamy swoją pracę, mamy swoje życie, które zawodowe i, i, i rodzinne, i towarzyskie, i wszelkie, którego nie zamierzamy zaniedbywać tylko po to, żeby zdobywać jakieś lajki. Niemniej e, no, staramy się tutaj higienicznie podejść też do tej e, sprawy struktury naszych, e, na, naszego programu i zapowiadamy niniejszym
Drugi sezon!
trrr, tak, nie wiem, jakieś tutaj teraz dorzucisz jakieś te, to konfetti czy coś takiego.
Tak. Zapowiadamy drugi sezon.
Tak, drugi sezon i w tym drugim sezonie chcielibyśmy wsłuchać się trochę bardziej w tę informację zwrotną, którą nam przekazujecie. Trochę będziemy z wami też aktywniej dyskutowali i chcielibyśmy też odpowiedzieć na jakieś takie zapotrzebowanie, które wydaje mi się, że zgłosiliście nam poprzez te statystyki, które się generują. Mianowicie, że tak, żeby te odcinki nasze były krótsze.
Krótsze odcinki.
Od razu z góry chcemy zapowiedzieć, że będziemy się starali to robić. Nie możemy tego obiecać, dlatego że nam zależy przede wszystkim na wyczerpującej wypowiedzi.
Że, bo jak zacznie gadać, to czasami nie można skończyć, nie może.
No, <laughs> jak się nakręcę, tak.
<laughs> Bardzo... O.
Musimy częściej gadać i wtedy będę, wiesz, bardziej wygadany i będę właśnie mógł ten. No, ale, yy, yy, ale zależy nam na tym, żeby można było wyczerpująco skomentować jakiś, yy, jakiś temat, a nie żeby tam jak w telewizjach tych komercyjnych, gdzie dziesięć sekund, tu, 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 jak wiesz, jak z karabinu maszynowego i tak dalej. Więc wyczekujcie yy, drugiego sezonu, rozpoczynamy tego lata. Będ- będziemy rozmawiali z wami, będziemy rozmawiali między sobą, zgłaszajcie nam tematy, wysyłajcie pytania. Być może zobaczymy, jak to się ułoży, jeżeli chodzi o nasz, no wiecie, możliwości powiedzmy czasowe i organizacyjne, ale być może będziemy też robili live'y, podczas których będzie można nam zadawać pytania i będziemy tutaj odpowiadali na bieżąco.
Mhm.
Ale no nic, będziemy się starali jakoś sprofilować formalnie ten nasz program tak, żeby był jeszcze bardziej no, przekonywający i, i dostępny.